Na osiem wieków przed Chrystusem Pan Bóg przez proroka Amosa zwracał się do swojego ludu. Oto nadejdą dni, wyrocznia Pana, gdy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba ani pragnienie wody, lecz głód słuchania słowa Pańskiego. Wtedy będą błąkać się od morza do morza i z północy na wschód będą krążyli, aby znaleźć słowo Pańskie. Stawiamy sobie dzisiaj pytanie, jak usłyszeć słowo, które Bóg kieruje do nas. Bardzo gorąco zapraszam do refleksji. Kochani, skoro oglądamy tę refleksję, to znaczy, że jesteśmy głodni Słowa Bożego. To znaczy, że ta prorocznia Amosa spełnia się w naszym życiu. A skoro jesteśmy głodni Słowa Bożego, trzeba nam postawić sobie bardzo praktyczne pytanie. W jaki sposób usłyszeć głos Boga mówiącego do nas? Powiemy sobie dzisiaj o czterech sposobach, za pomocą których Bóg zwraca się do nas. Sposób pierwszy, wydaje się ten najbardziej wyrazisty, to ta właśnie księga. Pismo Święte. Za każdym razem, kiedy pochylamy się nad jego kartami, za każdym razem, kiedy wczytujemy się w zapisane tu słowa, sam Bóg mówi do nas. Są to przecież słowa natchnione, słowa samego Boga skierowane wprost do naszego serca. Czasem Biblię nazywamy listem Boga skierowanym do nas. I tak sobie myślę, że z naszą lekturą Biblii jest troszkę tak, jak z przebywaniem z jakąś drogą nam osobą, z najbliższym przyjacielem. Im dłużej się znamy, im częściej rozmawiamy, to po pewnym czasie poznajemy się coraz lepiej. Po pewnym czasie jesteśmy nawet w stanie przewidzieć reakcję tej drugiej osoby, a nawet może odgadnąć jej myśli. Właśnie dlatego, że ta zażyłość staje się coraz większa. Podobnie jest z naszą lekturą Pisma Świętego. Czasem zdarza się, że niektórych stron nie rozumiemy, trzeba nam sięgnąć po jakieś komentarze, trzeba nam posłuchać konferencji, ale im częściej sięgamy po Biblię, im częściej wczytujemy się w to Słowo, które jest przecież Słowem samego Boga i które zawiera myśli Boga, to tym szybciej nasze myśli będą podobne do Bożego Słowa. Pan Bóg kiedyś żalił się przez Izajasza i mówiąc, moje myśli nie są myślami waszymi.
Aby nasze myśli były identyczne jak myśli Boga, to trzeba nam sięgać po Pismo Święte. A przecież zmiana sposobu myślenia, metanoja, to nic innego jak nawrócenie. Tak więc lektura Słowa Bożego zawartego w Piśmie Świętym prowadzi do naszego nawrócenia i do spotkania z samym Bogiem. Chodzi przecież o to, aby od czytania przejść do spotkania. Drugi sposób, za pomocą którego Bóg mówi do nas, to nasza modlitwa. Zwłaszcza wtedy, gdy mamy na nią czas, gdy jesteśmy wyciszeni, skupieni, gdy potrafimy odciąć się od różnych zewnętrznych bodźców, to czasem różne myśli, które pojawiają się w naszych sercach podczas modlitwy, mogą być Bożymi natchnieniami. Przypomnijmy sobie scenę, którą opowiada święty Augustyn w swoich wyznaniach. Pewnego razu stał przed ważną decyzją w swoim życiu. Wciąż się wahał, wciąż nie wiedział, co zrobić, modlił się, aż pewnego razu podczas modlitwy usłyszał głos dziecka, które mówiło: tolle et lege, weź i czytaj. Augustyn otworzył wtedy Biblię, natrafił na list do Rzymian i już pierwsze zdania, które przeczytał, pozwoliły mu podjąć właściwą decyzję. Ale otworzył się na Boże działanie podczas modlitwy. Głos dziecka uznał za głos samego Boga skierowany do niego. Podobnie jest i z nami. Bóg może do nas mówić w czasie modlitwy i trzeba nam iść za przykładem świętego Augustyna, zwłaszcza wtedy, gdy podejmujemy ważne decyzje dla naszego życia. Warto to czynić na modlitwie, która jest słuchaniem Boga. Trzeci sposób, za pomocą którego Bóg zwraca się do nas, to inni ludzie. Bóg może mówić do nas przez innych ludzi. W Starym Testamencie mówił przez proroków, jak choćby przez wspomnianego proroka Amosa. Później przemówił do nas, powie autor listu do Hebrajczyków, przez Syna, przez Jezusa Chrystusa. I mówi dalej przez tych ludzi, których używa jako narzędzia w swoim ręku. Jeżeli jesteśmy ludźmi uważnymi, jeżeli naprawdę nasłuchujemy Boga, to może być tak, że Bóg kieruje do nas swoje słowo przez drugiego człowieka, zwłaszcza przez osoby, które są mi bliskie, przez osoby, które mnie kochają, które szczerze, autentycznie chcą mojego dobra. A skoro tak, to trzeba nam być ludźmi uważnymi, bo być może Bóg zechce skierować swoje słowo do innego człowieka przeze mnie i ja powinienem się stać kanałem, narzędziem Boga w przekazie Jego słowa do drugiego człowieka. Warto więc nasłuchiwać Boga i pytać, czy przeze mnie nie chce przekazać swojego orędzia drugiemu. Na tym polega przecież dawanie świadectwa.
I wreszcie czwarty sposób, za pomocą którego Bóg mówi do nas, to wydarzenia z naszego życia. Czasem coś nazywamy zbiegiem okoliczności, innym razem mówimy przypadek, a tymczasem jeżeli z wiarą patrzymy na ten ciąg i splot różnych wydarzeń w naszym życiu, które idą jedno za drugim, to może dostrzeżemy w nich jakąś nić, nić przewodnią Bożego prowadzenia. Może dostrzeżemy w nich orędzie, które Bóg chce nam przekazać. Pamiętam wywiad z mężczyzną, który spóźnił się na samolot, który w dwa tysiące pierwszym roku uderzył w nowojorską wieżę. To było dramatyczne, tragiczne wydarzenie. Ale jego słowa do dzisiaj brzmią mi w uszach. Powiedział: od tamtej chwili wiem, że każdy kolejny dzień mojego życia jest jednym wielkim i niczym niezasłużonym darem Boga dla mnie. Od tamtej pory każdy dzień swojego życia traktuję jako ogromny prezent, ogromny dar od Pana Boga i jest za to wdzięczny. Bóg przemówił do niego przez to dramatyczne, tragiczne wydarzenie. Podobnie może być i z nami. Wzywa nas dzisiaj prorok Amos. Oto nadejdą dni, wyrocznia Pana, gdy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba ani pragnienie wody, ale głód słuchania Słowa Bożego. Jeśli naprawdę chcę słuchać Słowa Boga, to winienem zdać sobie sprawę, że Bóg mówi do nas przez słowa zapisane w Biblii, mówi podczas naszej modlitwy, mówi przez innych ludzi i przez wydarzenia z naszego życia. A na nasz piękny wysiłek wyłuskiwania słów Boga, które chce do nas kierować, niech sam Pan Bóg nam pobłogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bardzo gorąco zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do kolejnych interesujących refleksji, które przed nami.